Zobaczcie, kto ze mną leży. <laughs> Mam dzisiaj strasznie leniwy dzień, słuchajcie, oglądam sobie The Walking Dead. O, jak widzicie, leżę sobie z Reciem, czy siedzę, ja sobie siedzę, on sobie leży. I tutaj mam naszykowane dla Was rzeczy, które chciałabym Wam pokazać, także zapraszam Was na dzisiejszy filmik.
There's absolutely no reason why.
Dobra, to słuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy unboxing, to chciałam Wam pokazać trzy rzeczy, które <laughs> ostatnio do mnie przyjechały. I tak, to są mangi po angielsku. Jest to Jujutsu Kaisen i to jest pierwszy tomik i wiem, że Waneko będzie wydawać. Natomiast ja kupiłam sobie pierwszy tom w styczniu, dokładnie siedemnastego stycznia zamówiłam, słuchajcie, i dopiero kilka dni temu przyjechała do mnie ta manga. Zamawiałam z Book Depository, ale Wam nie <laughs> polecam tej strony, ponieważ naprawdę strasznie długo czekałam i jeszcze żadnej wiadomości od nich nie było. I zamówiłam drugi tomik Love Me, Love Me Not. O, moje koty oczywiście akurat teraz muszą się bić. Akurat teraz. <laughs> Zamówiłam też drugi tomik Love Me, Love Me Not i to jest autorstwa Iyo Sakisaki. Jest to pani, która napisała Ścieżki Młodości, które są u nas właśnie wydane też przez Waneko. No i taka historia była, że ja sobie zamówiłam pierwszy, drugi tomik. Za pierwszy zwrócili mi pieniądze, bo nie dotarł i stwierdziłam, że chcę też zwrot za drugi tomik, ponieważ no po co mi jest drugi tomik, jak nie mam pierwszego. Ale jak widzicie, mimo to dostałam <laughs> też, dostałam drugi tomik, więc okej. Mm, więc tak dziwnie wyszło z tym bardzo, no ale mam, mam drugi tomik, mam pierwszy Jujutsu Kaisen i zastanawiam się właśnie, czy zbierać teraz to od... Ej, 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 koty, bliska! <laughs> Słuchajcie, one spały cały dzień, cały dzień spały, a jak tylko zaczęłam nagrywać, to słyszycie, co się dzieje. Dobra, mam nadzieję, że dam radę nagrać ten unboxing w spokoju. Okej, więc to do mnie przyszło, więc mam nadzieję, że dokupię sobie jeszcze pierwszy tomik e, Love Me, Love Me Not, bo czytałam tę historię em, w internecie i bardzo mi się podobała, więc tak. Dobra. I jeszcze kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, jest to e, Dragon Quest Illustration em, i to jest Akira Toriyama, czyli ten pan, który e, <laughs> narysował Dragon Balla. I to też jest e, śliczne, tylko to jest bardziej e, mojego Roberta niż moje, ale ja też z chęcią to oglądam, bo bardzo fajne są rysunki. Więc tak to wygląda. A teraz <laughs> możemy przejść, myślę, że spokojnie już do e, unboxingu. Mam tutaj moje narzędzie, więc <laughs> zaczynajmy.
Zamówiłam sporo mang, ale powiem Wam szczerze, że nie będą to różne tytuły, będą to raczej starsze tytuły. Czy starsze, w sensie takie, które już zbieram od jakiegoś czasu i nie mogę uzbierać <laughs> i dlatego złożyłam na nie zamówienie. Dobra, co my tu mamy w pierwszej kolejności? Yy, przypineczka. Powiem Wam, że ja miałam strasznie dużo takich przypinek od yy, Yatta, ale wszystkie, yy, wszystkie oddałam, bo po prostu nie miałam co z nimi robić, nie miałam gdzie ich trzymać. Dobra, patrzymy, co mamy tutaj dalej. Wow. Dwie torebeczki aż dostałam. No dobra. Będzie na zakupy. O, jaka śliczna, jaka urocza jest. Wiosenny festiwal mangowy. A no tak, bo zamawiałam jeszcze jak ten festiwal trwał. Okej. Okay. Śliczna ta torebeczka, naprawdę. O, śliczna jest ta jedna. Druga jest taka sama? Tak, taka sama jest druga. Okej. To będą dwie. Albo komuś oddam tę drugą. Dobra, lecimy dalej. Może najpierw zobaczymy te dodatki, a później, tak już w sumie widzicie, ale później Wam pokażę mangi, które kupiłam. O, śliczne, mamy dodatek z Hetalii. Słodkie. O, tą mangę bardzo lubię. Bardzo, bardzo fajna jest. Pokój w kolorach szczęścia. Servamp. Fairy Tail, jaki Natsu słodki. Hmm? Okej, zakładeczka taka z wiosennego festiwalu. Festiwalowe premiery wydawnicze. Ulotka. I co my tu mamy? O, rany. Dobra. Zajrzymy sobie. O kurczę. <laughs> Ale dużo tego tutaj mamy. To jeszcze Szatanek przyszedł pomagać. Uhuhu. Cóż to jest? Nim odnalazła nas miłość. Dziękuję, szatanku, bardzo mi pomogłeś, naprawdę. <laughs> Okej, dalej. Mhm. Też bardzo ładne, śliczne. Zakładka z Danganronpy. O. To jest super. Zakładka z Oblubienicy, piękna. I co to jest tutaj?
Sposób na pięcioraczki. Ejku, to są ym, podkładki? Boże, nie wiem, nie mam pojęcia. Przepraszam, daj, powiedzcie mi, co to jest, bo ja kurczę nie wiem. Powiem Wam szczerze, że kupiłam w ramach tego wiosennego festiwalu mangowego, ale mm, nie mam pojęcia, co to jest. Kalendarzyki słodkie. Dobra. <clears throat> Lecimy dalej. Czy będzie to samo? Tak, będzie to samo. O nie, dostałam trzy razy to samo. No dobra, no to będzie na jakieś rozdanie dla Was na Instagramie na przykład. Czyli trzy razy to samo. Jeszcze zajrzę do tego trzeciego. Ale wygląda tak samo. A nie? O, tu jest co innego, dobra. Czyli tam było to samo się powtórzyło. A tutaj dostałam co innego. Okej. Klątwa Haru. O, Hanako. Słodkie. Hanako. To jest znowu Danganronpa. O, tutaj ta manga, która mi się nie podobała za bardzo. Ojej. No, była taka mało śmieszna. Sprzedawcy kontra mangowcy. I co my tu mamy dalej? Ojej. <laughs> Jakaś gra? Czy to był, czy to ma być filtr może? Filtr. Jakaś gra. Okej. I tutaj mamy co? Okej. Możesz się kochać i znowu tego jego wilczy sekret. No dobra. Także trochę tych dodatków tutaj jest. Ja później sobie jeszcze je dokładnie obejrzę, bo powiem szczerze, że nie za bardzo chcę Was męczyć tymi dodatkami. Chcę Wam pokazać mangi, jakie mam. Dobra. Wyjmę to i teraz do Was wrócę. No dobra, to Wam będę teraz pokazywała po kolei, jakie mangi kupiłam. I kupiłam tak. Pokój w kolorach szczęścia. I to jest siódmy tomik już. Dajcie mi znać, czy lubicie, czy zbieracie tę serię, bo ja ją bardzo lubię. Mhm, dalej. Kupiłam sobie tak. Trzeci, trzeci i czwarty tomik Jakuzy w fartuszku, bo też mi się bardzo ta seria podoba. Jest super y, śmieszna. Y, I w ogóle teraz y, anime wyszło na Netflixie, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to Wam bardzo polecam. Było całkiem w porządku. Dalej mam moją ukochaną Jonę i to będzie ósmy, dziewiąty i dziesiąty tomik. No prześliczne są te okładki. Prześliczne. Ósmy, dziewiąty i dziesiąty. Ósmy.
Dziewiąty, to jest, to jest takie urocze, Boże. I dziesiąty. Ok. I tutaj o, ostatnie mangusie, które są w paczuszce. I są to mangi od szóstego do dwunastego tomu i jest to Księga Przyjaciół Natsume, którą uwielbiam i jeśli jeszcze nie znacie serii, to bardzo Wam polecam. Jest przecudowna, przekochana. E, polecam też obejrzeć anime, bo anime jest naprawdę cudowne, cudowne. Mistrz Nyanko jest moim <laughs> ulubieńcem. Jeszcze Wam pokażę okładeczki wszystkich, jak wyglądają. O, ta jest piękna. Przepiękna jest ta okładka. I dwunasty. O, także tak wyglądają wszystkie mangusie, które ostatnio sobie kupiłam, które do mnie przyjechały i słuchajcie, w najbliższym czasie, myślę, że w maju też będzie unboxing jeszcze jeden, bo chciałabym sobie domówić resztę tomów z Natsume e, oraz e, resztę mang, e, które po prostu zbieram. Na przykład chciałabym dokupić sobie resztę Gwiazdy Spadającej za dnia i tak dalej, takich starszych tytułów, które po prostu zaczęłam kiedyś zbierać i e, no nie udało mi się <laughs> dokończyć ich zbierania. E, a w związku z tym, że po prostu stwierdziłam, że teraz ym, właśnie dokończę zbieranie tych tomów, które już zaczęłam, już tak na sto procent i nie będę kupowała na razie żadnych nowych tytułów. Po prostu tak, tak to u mnie teraz wygląda. Dobra, <laughs> więc myślę, że to jest wszystko, co Wam chciałam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że unboxing Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie napiszcie mi, co sądzicie i jakie nowe mangi Wy sobie kupiliście. Dobra, <laughs> to czekam na Wasze komentarze. Dziękuję za oglądanie i pa pa! Pa! Pa!